Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mam taki fajny, spokojny dzień. Mogłam sobie zrobić trening rano. Zwykle ćwiczę wieczorem, ale ponieważ wieczorem dzisiaj wychodzę z moimi dziewczynami, bardzo się cieszę. Także miałam czas robić trening rano, więc też fajnie, jak wiecie, mamy to już z głowy. Jest połowa dnia, mam 900 kalorii spalonych, bardzo mnie to cieszy. Także zrobiłam trening. Mogłam się, wiecie, wyzbierać, zrobić włosy, makijaż, na wszystko na spokojnie. Adam do tego pojechał robić serwis na samochodzie, także jego nie ma i mi tu nie przeszkadza i nie błagani. <laughs> Mam tylko Liama, który no, ćwiczył ze mną, także mój trening był trochę dłuższy niż zwykle, ale Liam lubi ze mną ćwiczyć. Także fajnie, zrobiłam sobie maseczkę i w ogóle chciałam ją wam pokazać, bo była strasznie fajna. Taka Royal Jelly. Jeju, jak ona pachniała w ogóle. Dawno nie miałam w płachcie, ostatnio cały czas mam te w kremie, ale ta pachnie obłędnie, uwielbiam miód w kosmetykach, także bardzo fajna, polecam. Teraz planuję zrobić krem z dyni. W zeszłym tygodniu nie udało mi się. Niestety był taki tydzień, w ogóle bardzo dużo ćwiczyłam, praktycznie codziennie robiłam trening i brakowało mi tego czasu, więc próbowałam wymyślić takie potrawy, żeby były dobre, zdrowe i szybkie do zrobienia. <laughs> Ale bardzo chcę ten, wiecie, krem z dyni, także będę, mam nadzieję, że zdążę, zanim wyjdę, żeby mi się ugotował. No myślę, że zdążę. Nie wiem jak z zakupami, zależy od tego, o której Adam wróci. Jak późno, to po prostu jutro ogarniam zakupy, a jak nie, to jeszcze dzisiaj. Ale tak i do tego chciałam Was zapytać, czy planujecie jakieś zakupy na Black Friday? W ogóle te Black Friday, kiedyś to był rzeczywiście tylko piątek, teraz potem już był chyba weekend, potem cały tydzień, 2 tygodnie, teraz w ogóle się zaczyna tydzień przed Black Friday, już jest Black Friday, także szaleństwo, byle jak najwięcej kupić. Ale wiecie co, nigdy tak naprawdę nie kupiłam nic, nie mogę sobie przypomnieć, żebym cokolwiek kupiła na Black Friday, rzeczywiście jakiś Black Friday deal. Jeżeli cokolwiek było, co chciałam kupić, nigdy nie było na promocji, także nigdy mi się nic nie udało, ale w tym roku będę polować, znaczy polować, mam nadzieję, że po prostu będzie wyprzedaż, powinna być, ale nie jestem, no nie jestem pewna, dobra, już zaczęłam polować. Chcę sobie kupić gumy do treningów. Ćwiczę dużo, właśnie ćwiczę z gumami, mam gumy super, te krótkie, nie wiem, czy to w tym roku, czy w zeszłym kupiłam je, od Satinwy, które kocham, są w ogóle przepiękne i cudowne, nie zjeżdżają, są takie porządne i w ogóle i to był zestaw właśnie trzech, ładnie zapakowany, bo one mają różną, opór to się nazywa?
Ale potrzebuję też długie i teraz w tych treningach dalej ćwiczę, właśnie teraz z Satinwą znowu zaczęłam to wyzwanie na aplikacji. Jest dużo ćwiczeń z długą gumą i ja mam długą gumę z Lidla i ona tak wygląda, także i śmierdzi, taka wiecie, guma taka. A przez to, że używam ich dużo, stwierdziłam, że trzeba kupić porządne gumy, a właśnie Satinwa ma długie gumy, też zestaw trzech takich kolorowych i wiem, że będzie wyprzedaż na Black Friday właśnie u niej w sklepie, więc mam nadzieję, że na gumy też, także planuję kupić gumy. No i zobaczę może jakąś leginsy, ale nie jestem pewna, ale te leginsy, co mam od niej, są boskie i określenie, jak jest coś, wiecie, jak druga skóra, to jest dosłownie to, nie czujecie absolutnie, że macie coś na sobie. Są mega mięciutkie, piękne do tego, bardzo wygodne. Kocham te leginsy, więc może skuszę się na drugą parę. Mam kilka par leginsów, ale te są po prostu no najlepsze. Nie miałam tak dobrych leginsów nigdy, więc polecam. Jest połowa dnia, a już jest tak, jeszcze jest pochmurną noc u nas i tak jest kiepsko. Ale nie pada dzisiaj, więc dobrze, bo ostatnio leje codziennie. A chociaż w Polsce wiem, że już spadł śnieg, przynajmniej tam, gdzie moja mama mieszka. Także jestem ciekawa, czy planujecie jakieś zakupy na Black Friday, czy niekoniecznie. Czy macie cokolwiek, wiecie, do wypatrzenia. Jeszcze myślę nad sukienką u Laurelli, ale już kupiłam dwie sukienki, czy trzy? Trzy? Na lato mam, które muszą poczekać na lato i jest takie mega wyprzedaż już w Laurelli. Jest taka piękna sukienka i kosztuje tak naprawdę mało, więc nie wiem, czy jej nie zamówię, ale jeszcze się zastanawiam nad tym. Może ją po prostu wykupią i to będzie znak, że miałam jej nie kupować. Tak, więc dajcie znać, a ja idę gotować tą zupę. Tak, i czekam na mojego męża. Ja już zjadłam sobie przed chwilą sałatkę w ogóle z tortellini. 4 sery kupiłam sobie takiego gotowca z porem, kukurydzą, majonez i jogurt i lubię takie sałatki czasami. Także to sobie dzisiaj tylko zjadłam. To z awokado na śniadanie i tyle, bo nie wiem, co będę jadła. To jest jakaś, znaczy jeżeli się tam w ogóle dostaniemy, idziemy do restauracji, gdzie jest karaibskie jedzenie. Tak się mówi? Karaibskie? Nigdy nie byłam, nigdy nie jadłam. Mam nadzieję, że będzie coś. Tak już patrzyłyśmy na menu i jest coś z kurczakiem, także ja owoce morza nie bardzo, więc mam nadzieję, że będzie coś dobrego, jeżeli tam się dostaniemy w ogóle. Także dobra, lecę. Rozgadałam się. Mam nadzieję, że miło ze mną spędzacie czas i zapraszam na dalszą część vloga. W ogóle pokazywałam na Instagramie, kupiłam książkę, nieoficjalna książka kucharska Harry'ego Pottera. Wypatrzyłam ją zresztą też na koncie, na Instagramie Laureli, dostała w prezencie od kogoś i oczywiście musiałam ją <laughs> mieć.
I fajnie, to jest ponad 200 przepisów, bardzo dużo. I w ogóle fajnie opisane są, bo wszystkie przepisy mają nawiązanie do filmu. Także rewelacja. I już przeglądałam kilka, na pewno będę próbować niedługo. Fajny przepis na łososia, właśnie muszę go wypróbować. To jakieś, wiecie, desery, no masa, masa rzeczy. Francuska zupa cebulowa z tworka. Bardzo fajny na prezent właśnie też dla jakiegoś fana Harry'ego Pottera. A w ogóle obejrzałam sobie filmik z 2020, jak robiłam zupę dyniową. I tam to źle się skończyło, ponieważ ciachnęłam się tak porządnie, jak obierałam dynię i Adam musiał skończyć, bo ja tam, no polała się krew porządnie. Ale w tym roku poszło dużo lepiej, bałam się tego trochę, ale jednak chyba mam lepszą obieraczkę do warzyw, myślę, bo wtedy na pewno próbowałam obieraczki i to nie poszło dobrze, dlatego użyłam noża, a dzisiaj bez problemu obrałam obieraczką, także polecam obieraczkę do warzyw z Tower, z takiej firmy, bo absolutnie bez najmniejszego problemu obrałam dynię, więc super, bardzo się cieszę. Dajcie znać, czy lubicie dynię, czy lubicie zupę z dyni, a może jakieś inne fajne potrawy. Myślę, może zrobić z piekarnika taką dynię, taką, wiecie, do obiadu, pokroić i upiec w piekarniku. Może tak, bo mam jeszcze jedną dynię. Także zobaczymy, co z niej wyjdzie. Cała dynia pokrojona, do tego mam dwie marchewki, będzie spora porcja, ale to nawet dobrze. Przynajmniej jak będę wracać z pracy, to będę miała pyszną zupkę, jak będzie na mnie czekać, więc się cieszę. Mam mleczko kokosowe i do tego ja zawsze wrzucam, wiecie, kostkę rosołową, ale w tym roku użyję tego z Knorra takiego. Adam kiedyś to kupił do czegoś. Także już stawiam. Zrobiłam sobie paznokcie, ale zrobiłam zwykłym lakierem. Myślę, że bardzo ładne, takie bordowe, jesienne. Jest to zwykły lakier Essie, to jest numer 528, New Year, New Hue. Bardzo ładny. Na hybrydy lubię mieć czas, taki czas nieograniczony, więc zawsze robię je wieczorkiem, przed pójściem spać, więc żebym miała tyle czasu, ile potrzeba, bo czasami trochę mi to nie idzie i <laughs> potrzebuję mieć dużo czasu, ale cieszę się, że zrobiłam, chociaż takim, przynajmniej są ładne i nie pójdę z takimi gulasami. Ja już jestem gotowa, mam na sobie tylko taki zwykły sweterek, ostatnio w Zarze kupiłam takie w paseczki, bardzo fajny, z dżinsy, czarne kozaki, płaszczyk szary i torebka obak, także bardzo tak zwykle, wygodnie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie dobre jedzenie. Ja na przykład nie lubię owoców morza, także wiecie. Ale postaram się coś nagrać, wiecie, tak na pamiątkę i coś dla Was, bo też nigdy tam nie byłam. Do czego to doszło? Żeby matka szlajała się gdzieś po nocach. Normalnie jest 18 już godzina, a ja się gdzieś szlajam. Bez męża, bez dziecka. Wyścigi jakieś po prostu. Ja nie wiem, do czego to doszło. Koniec świata idzie.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.